Zróbmy tak. Tylko cicho, kurwa, jak mi ktoś to zszotuje, to łapy urwę. Słuchajcie, Mika dawała na przykład w anal. A wiecie, że anal to najważniejsza rzecz w moim życiu. Wiecie jak to jest. Anal to jest mordeczki. Słuchajcie, jak mi kobieta mówi, że leci w anal, to ja mówię: dobra, chuj, rób ze mną co chcesz. Możesz być patusiarą najgorszą, jak walimy się w anal, także nie ma koni. Dobra. Później była mordeczki Kasia. No Kasia to... Powiem wam tak. No tak. Nie narzekam. Nie narzekałem. <laughs> Nie narzekałem. Kaśka była dobra, Kaśka była dobra, no. Eee, no ale słuchajcie, ja później zacząłem ćpać, yy, zolałem ją w ogóle, także no, chuj, chujowo zrobiłem. Eee, no słuchajcie, generalnie jak mam być szczery, to chyba na, najpiękniejszą moją laską, w sensie z którymi byłem, była Julka, nie? No Julka to była taka, zresztą Julka też jest ciemniejsza, wiecie, że w życiu zawsze jest taki jeden cel, achievement, nie? Albo przeruchać, słuchajcie, matkę kolegi, yy, albo wyruchać, słuchajcie, kobietę ciem ciemniejszą, nie? Yy, no to Julka, Julka była właśnie ciemniejsza i akurat yy, jeżeli chodzi o, o piękno, to chyba była najlepsza. No Kaśka najlepiej się ruchała, no co mogę wam powiedzieć, no. Kaśka, słuchajcie, jak mnie dojeżdżała czasami, to kurwa, wariacie. No ale tak czy inaczej, słuchajcie, nasze drogi się rozeszły, yy, nie ma co gadać. A słuchajcie, ja jestem szczęśliwy teraz z, z yy, Agą. No i słuchajcie, Aga to jest świr, nie? Aga to jest świr. Z, Aga to jest już taka, to jest taki, wiecie co, to jest materiał na, na żonę, nie? Wiecie, ja z Kaszką mogłem się pobawić, z Julką też. Julka to był zresztą ee, do wychowania jeszcze. A właśnie Aga to jest taki, taki materiał na żonę, nie? I że kurwa, wiecie, już jakbym miał, słuchajcie, kogoś wybierać na przyszłość, to właśnie ją. Ale nie daję w anal, no niestety, i mordeczki, kurwa. <laughs> Powiem wam tak. Jeszcze się tam, wiecie, kurwa, może dużo zmienić, nie? <laughs> Wiecie jak to jest, kochani, anal to jest ważna rzecz. Ja jej mówiłem, kochanie, słuchaj, ja obiecałem sobie w życiu, że ożenię się tylko i wyłącznie z kobietą, która da mi w anal. Ja normalnie mówiłem do Agi, nie? I może to jej da coś do myślenia, mordeczki. Także zobaczymy. Nie, słuchajcie, anal to jest bardzo ważna rzecz w życiu, moim zdaniem. Słuchajcie, zasady są po to, żeby je łamać, nie? I po to jest właśnie anal. <laughs>
Opona trzy złote.
A ja cię traktowałem jak męża, Kasia.
Słuchałeś nowej nuty Kubańczyka i co o nim sądzisz, bo dla mnie to najlepszy raper.
Ja ciebie jak żonę, tak samo.